Ooh, keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide.
Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym vlogu. Ja właśnie jestem, zobaczcie teraz, z moją kawką cappuccinem na tarasie. Właśnie tak tutaj patrzę, bo tak rano pięknie słońce świeciło, niebo było błękitne, a teraz wychodzą niestety jakieś chmurki. No i tak się właśnie zastanawiam, czy będziemy się kąpać dzisiaj w basenie, czy nie. No zobaczymy. Tak więc, kochani, ja sobie tutaj siedzę, piję moje cappuccino, a Was, kochani, zapraszam na kolejnego vloga. Właśnie tutaj Damianek do mnie przyszedł. Co chciałeś? Coś mi pokazać? To zaraz idę. No, Damian chce mi coś właśnie pokazać. Przyszedł tutaj na taras. No, a ja sobie tutaj siedzę i dopijam cappuccino. A ja, moi drodzy, za chwilę właśnie wychodzę. Tak w ogóle, kochani, dzisiaj mamy niedzielę. A że jest dzisiaj niedziela, więc, kochani, wszyscy tatusiowie dzisiaj obchodzą swoje święto. No bo jest, kochani, dzień taty. U mnie dzieciaki już swojemu tatusiowi złożyły życzenia. Tak więc, moi drodzy, ja teraz właśnie jadę na cmentarz, bo niestety ja mojego taty właśnie tam mam. Także, kochani, trzeba jechać właśnie na cmentarz, zapalić jakiegoś znicza. Tak w ogóle, moi drodzy, za mną chodzi pralka. No jest niedziela, ale jednak zrobiłam dzisiaj pranie, bo trochę tego prania miałam. A widzę, że słoneczko świeci, świeci, te chmury trochę już schodzą, jak Wam pokazywałam rano. No i stwierdziłam, że zrobię pranie. Raczej nigdy w niedzielę prania nie robię, no ale dzisiaj jednak ma być. Pamiętam, kochani, dajcie też znać, jak to u Was było, bo ja pamiętam za dziecka, dawniej jak była niedziela czy jakieś święto, nigdy u mnie prania nie było. Nigdy prania nie było. Bo było tak, że jest niedziela, więc prania nie ma. Święta tak samo. A teraz powiem Wam, w dzisiejszych czasach, jak się gdziekolwiek jedzie, jest niedziela, nawet takie większe święta, ja się patrzę, a tu wszędzie sznury prania, naprawdę dość dużo. Rozumiem, jeżeli, <laughs> wiecie, ktoś ma dziecko, przy dzieciach tak samo też musiałam prać, no bo jak dzieci małe, no to wiecie, wiadomo.
Ale dzisiaj, w dzisiejszych czasach, kochani, to już nie jest, wiecie, jakieś dziwne, żeby po prostu w niedzielę prania nie było. Nie wiem, ludzie dużo piorą w niedzielę, jak w tygodniu nie mają czasu. Ja dzisiaj tylko nastawiałam, bo miałam parę rzeczy, a na jutro potrzebuję, więc pranie mi wyschnie. Dobra, kochani, nie rozgaduję się, ja jadę na cmentarz, no i odezwę się do Was, moi drodzy, później. Właśnie sobie rozpuściłam włosy, ubrałam sobie taką sukienkę, zobaczcie, taką w paseczki, bo jest naprawdę mega ciepło na ramionczkach, bo jest duszno. Dobra, kochani, ja lecę, odzywam się, moi drodzy, do Was później. Ja już, kochani, jestem w domu, dotarłam, przyjechałam, byłam jeszcze w sklepie. Jak wracałam ze cmentarza, podjechałam sobie, bo jutro będę robić żurek z białą kiełbaską, więc mówię, podjadę dzisiaj sobie kupię, żeby, wiecie, rano jutro specjalnie nie biegać do sklepu, bo przynajmniej od razu rano jak wstanę, to sobie przynajmniej ugotuję. Nie będę musiała specjalnie iść do sklepu po ten żur. Powiem Wam, że mega gorąco, naprawdę jest ciepło. Na tym cmentarzu to mi tak dogrzało, mówię, kurczę, dobrze, że sobie tylko tak delikatnie właśnie spięłam, że te włosy mi tutaj, wiecie, nie leciały, tylko taką kramlą mam spięte je delikatnie w tyle, ale zaraz zrobię, kochani, kucyka. Obiad już mam, kochani, zrobiony. A dzisiaj nie wiadomo co na ten obiad, bo szczerze mówiąc ugotowałam ziemniaki. Mam do tego w płatkach zrobionego kurczaka. Potem kolejnego kurczaka zrobiłam jeszcze rano w tej takiej panierce. Bardzo dobry, powiem Wam, nie wiem, z Knorra jest ta, albo z Winiar ta panierka, taka właśnie do kurczaka. Ona jest zaraz Wam powiem, z czosnkiem ta panierka. No i jeszcze mam schab upieczony. Także kto co będzie chciał, są ziemniaki też ugotowane, no i kto będzie chciał, to jeszcze są frytki. Także widzicie, dzisiaj naprawdę taki obiad do wyboru, co kto będzie chciał. No i rzeczywiście do tego sałatka, buraczki albo jeszcze coś innego, ogórek w śmietanie na przykład. O. Dobra, powiem Wam, że po obiedzie chyba pójdziemy się kąpać, bo te chmury widzę, że tak schodzą. Jest naprawdę ciepło, zresztą zawsze jakaś chmurka będzie. Ważne, że jest ciepło, to się i tak można kąpać. Zaraz muszę ściągnąć właśnie tą przykrywę, co mam na basenie, no i będziemy się kąpać. Powiem Wam, że wsadziłam rękę do basenu, teraz pod tą pokrywę. Rany boskie, jaka ciepła woda, jest tak cieplutka woda, że po prostu bym od razu wskoczyła. Także dobra, kochani, ja idę spinać jednak tego kucyka, bo jest mi strasznie gorąco. A tak jest, moi drodzy, na niebie. Zobaczcie, takie chmurki, ale niebo jest błękitne.
No i kochani, przede wszystkim ciepło. Najważniejsze, że jest ciepło. Także ja za chwilę idę, to ściągam z basenu. Tak jak mówię, będziemy się kąpać. Idę, strój za chwilę ubieram, tylko tak jak mówię, idę, spinam włosy, bo aż mi się przylepiają po prostu do pleców. No, także pogoda naprawdę piękna. Także kolejny dzień, moi drodzy, kąpania będzie. Kochani, właśnie odnośnie tego basenu, no naprawdę, na Instagrama to mam tyle zapytań prywatnych o ten basen. Pod filmem chyba też jakieś było tam pytanie na temat basenu, skąd on jest. Część już odpowiedziałam wczoraj na Instagramie. Jeszcze dzisiaj też Wam, kochani, nie martwcie się, odpowiem, ale powiem Wam od razu tutaj dzisiaj, żeby już było wiadome skąd. Kochani, jak widzieliście, byłam w sklepie Merkurym wtedy po te zabawki, po tego nie flaminga, bo o flamingu też myślimy zakupić, ale mamy tego unicorna, tego jednorożca, na którym można pływać. Powiem Wam, świetny naprawdę. Ja też na nim pływałam, Kamila, Damian, no jest rewelacja. Jak nie chcecie po prostu tak, po prostu, wiecie, moczyć tyłka w wodzie, to możecie siedzieć na takim unicornie. On nie ma tej dziury, tylko po prostu jest cały i po prostu nie jesteście mokrzy i możecie sobie tak po prostu pływać. Ale to już nie o to chodzi. On był kupiony i ten donat, piłka w Merkurym sklepie. No i basen, moi drodzy, też. Basen kupowałam jakoś dzień czy nie, 2 dni przed właśnie wakacjami. No i powiem Wam, że on był też kupiony w sklepie Merkurym. Ja go zobaczyłam akurat na stronie, bo na stronie Merkurego też, kochani, możecie go zamówić. Są przeróżne wymiary. Ja akurat wzięłam taki większy, ale nie taki fest, wiecie, olbrzymi, żeby mi się po prostu, wiecie, zmieścił na podwórku. Ale i tak jakby go rozłożyli, no to powiem Wam, że był większy niż myślałam, ale jest świetny naprawdę. I on jest zakupiony w sklepie Merkurym. Ja go znalazłam na stronie Merkurego, ale zakupiłam go stacjonarnie. Sprawdziłam sobie po prostu wymiary, jaki jest, co jest po prostu, wiecie, do niego. Pojechałam do Merkurego, no i faktycznie było jeszcze 8 sztuk, także kupiłam od razu, no bo dlatego, że wiecie, miały być te upały ponad 30 stopni, no i wiecie, nie chciałam zwlekać z tym po prostu, że zanim zamówię, zanim mi to kurier przywiezie, no to nie wiadomo kiedy by było. A tak to pojechałam i w tym samym dniu przywiozłam, w tym samym dniu wieczorem my go rozłożyli, powiem Wam. Wodę my oczywiście zaczęliśmy nalewać wieczorem, no i jeszcze na drugi dzień rano, no bo sporo litrów po prostu tej wody tam wchodzi. Do tego jest, powiem Wam, Pompka, która Wam filtruje właśnie. No i też kupiłam chlor. Chlor jest, kochani, potrzebny, żeby Wam się nie robiły, wiecie, te glony, różne dziadostwa. Także woda jest, powiem Wam, przejrzysta, piękna, czyściutka. Oczywiście w środku basen też pięknie wygląda, bo on nie jest, wiecie, jak niektóre baseny niebieskie, na przykład cały niebieski, czy tam jeszcze w innym kolorze. On jest, kochani, ma taką mozaikę. Jest mozaika, jak teraz właśnie, jak robią te baseny, wykładają płytkami, wiecie, takie już typowe te baseny, które robią i płytkują je płytkami, to on ma taką przepiękną mozaikę. Jak pływacie w tym basenie, to ta mozaika tak to pięknie dno wygląda i boki oczywiście też są z tej mozaiki. Także, kochani, musicie sobie wejść na stronę Merkurego, albo jak macie gdzieś ten sklep, to zajrzyjcie sobie właśnie tam. Nie wiem, nie powiem Wam teraz dokładnie jaka firma, bo nie pamiętam, ale w filmie tam macie, tam było chyba widać, jak nagrywałam, to chyba było widać, jak się nazywa basen. Także są przeróżne rozmiary, są jeszcze mniejsze, są jeszcze większe. Także, kochani, sprawdzajcie sobie, możecie bezpośrednio, jak potrzebujecie na już, a jak coś nie potrzebuje na już, to możecie zamówić tak samo na stronie Merkurego. Ja to, jak mówię Wam, zobaczyłam go na stronie Merkurego, no i pojechałam od razu do sklepu, żeby go zakupić na już. No, także więc, kochani, basen jest naprawdę świetny. Jak ktoś nie ma, to, kochani, serdecznie Wam szczerze, z ręką na sercu powiem Wam ten basen, bo jest naprawdę rewelacja. Jest świetny, jest naprawdę dużo w nim miejsca, jest super. Oczywiście kupiłam ten podkład pod basen, żeby po prostu ten basen miał na czym stać. Na takiej folii, to jest taka folia niebieska, specjalna pod baseny. No i oczywiście górę tak samo osobno musiałam zakupić, tą pokrywę też na ten sam wymiar basenu. Tam macie wymiary podane na basenie, na pokrywach, także jest wszystko przykryte, żeby, wiecie, nie śmieciło Wam się, żeby nic po prostu nie wpadło do basenu, zabezpieczenie basenu, no i świetny jest po prostu ten basen. Naprawdę, powiem Wam, że już my się tyle razy w nim kąpali, że, kochani, polecam Wam, naprawdę. Także ja za chwilę się przebieram, idę, tak jak mówiłam, spiąć najpierw włosy, ubiorę strój kąpielowy, no i oczywiście pójdziemy popływać. Zobaczcie, jak mi kwitnie hortensja ta tutaj, cała w kwiatach będzie. Tak samo te wszystkie. No i ściągłam, powiem Wam, pokrywę. No i włączyłam filtr, żeby sobie po prostu przeczyścić to. No, także więc, moi drodzy, tak to wygląda, taka mozaika jest. No, pięknie to wygląda. A tu Wam jeszcze pokażę, no, z jakiej firmy jest basen, czyli z takiej, o. Coś takiego, moi drodzy.
Powiem Wam, ale gorąco. Właśnie grzeje mi się tam obiad i będziemy jeść za chwilę i wskakujemy do basenu. Zobaczcie w ogóle, jak to drzewko podcięłam właśnie tutaj. No i lawendy, kochani, kwitną. Zobaczcie, jakie piękne lawendy. Ale to pachnie. Pszczółki sobie tutaj też fruwają. No piękna ta lawenda. Jezus, jak mi ręce pachną teraz lawendą. Cudo. Cudo przepiękne. Powiem Wam, że one się tak mega mi rozrosły, te lawendy. Strasznie się rozrosły. Będę je musiała i tak później, jak przekwitną, poprzycinać. W ogóle trawy tak samo. Wszystko pięknie wygląda. Kaltapa na przykład też ma o wiele większą koronę tego roku. Z roku na rok coraz większa ta korona jest z liści. Dobra, nawet mój gabryś tutaj zarosnął, zobaczcie, pod trawą. <laughs> Super. Dobra, kochani, idę, bo jest mega gorąco. To niech się przefiltruje i za chwilę wskakujemy do basenu. To ja już, moi drodzy, jestem gotowa do basenu, oczywiście w stroju. Ręcznik kąpielowy tak samo musi być. Tu mam jeszcze jeden, ale powiem Wam, że idę jeszcze dopompować trochę powietrza do tego donata, żeby był, wiecie, taki troszkę twardszy, żeby się lepiej na nim pływało, bo troszkę zmięknął, wiecie, od słońca, więc idę jeszcze go po prostu napompować. I tak, kochani, ja już jestem w basenie. Powiem Wam, ale super, naprawdę pogoda się teraz zrobiła. Jest trochę chmurek, zobaczcie, o tak Wam pokażę. No, ale jest naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie, naprawdę. Woda jest tak ciepła, że powiem Wam, że my już korzystamy kolejny dzień z tego basenu, jak ino się da, jak jest ino ciepło i oczywiście ciepła woda. Właśnie tutaj unicorn, zobaczcie, przypłynął do mnie. Konik. Powiem Wam, że bardzo fajnie się na nim pływa. Także jak ktoś jeszcze nie miał, to naprawdę Wam polecam. Czy flaminga, czy tego unicorna. Super, naprawdę bardzo fajnie. Dobra, kochani, ja odkładam telefon, bo nie chcę po prostu, żeby, wiecie, zmoczył mi się. I się kąpię oczywiście. Jestem, moi drodzy, jestem. Koniec tego na razie kąpania w basenie. Ach, już mam dość, powiem Wam, już tyle się wymoczyłam. Jak widzicie, ściągłam kolczyki, nie wiem, już Wam przedtem mówiłam, bo właśnie miałam styk perełek, więc nie chciałam je moczyć. Ale w ogóle powiem Wam, chciałam Wam powiedzieć makijaż, odnośnie makijażu w basenie, no ale wiecie, przedtem jechałam, to ja zawsze rzęsy maluję i mam kreskę. No i uwierzcie mi, że zobaczcie, w ogóle nie jestem rozmazana.
To jest makijaż, tusz i kreska niewodoodporna, a wpadłam faktycznie pod wodę, miałam całą twarz z wody, już te rzęsy czułam, że się niby posklejały, ale zobaczcie, nie są posklejane, ładnie wyglądają, no i w ogóle się nie rozmazałam, kreska tak samo jak była, tak jest, a byłam cała mokra. Także zobaczcie, makijaż, rzęsy i kreska, rzęsy tusz z Eveline, a kreska z Wibo i zobaczcie, no o dziwo, naprawdę nic nie jestem rozmazana. Rzęsy jakie były, takie są, kreska jak była, też jest. A w ogóle muszę później zmazać sobie lakier, bo już z tego lakieru, zobaczcie, no już nic nie ma. Widać tu końcówki paznokcia, lakier się zdrapał, więc muszę po prostu, wiecie, zmazać. Zobaczcie, jak mnie znowu dzisiaj przypiekło. Ja już mam dość, jestem już tak opalona, że powiem Wam, że gdziekolwiek jadę, to każdy mi się pyta, skąd ja przyleciałam, gdzie ja byłam, gdzie za granicą, gdzie można się tak opalić. A ja nigdzie nie byłam za granicą, jak widzicie, jestem tutaj naprawdę woda, basen, to naprawdę jak ktoś, powiem Wam, nie lubi się opalać, nie chcecie leżeć po prostu plackiem i się smażyć, to po prostu woda, basen, pływanie w wodzie i słoneczko. To się moment po prostu opalicie, nawet nie będziecie wiedzieć po prostu kiedy. Dobra, kochani, ja idę sobie zrobić teraz cappuccino. Włosy jakie mam, takie mam spięte na razie, chociaż mi się tutaj trochę rozwaliło i trochę mokre są, ale to nic, zaraz to odepnę i po prostu w kucyku mi to wyschnie. Idę sobie, kochani, zrobić teraz cappuccino, bo nie wiem, wyszłam z tego basenu i mówię, taką mam ochotę na to cappuccino. Także idę sobie, robię cappuccino i odzywam się do Was później. No powiem Wam, że moje włosy teraz rozpięłam je kucyka i moje włosy dosłownie, jak powiem Wam, poczują wodę, to moment się robią kręcone. Nie wiem, czy tak tutaj to zobaczycie, ale są mega kręcone. Zobaczcie, w ogóle tą bluzkę mam tak założoną, bo jest mi mega gorąco. To jest taka bluzka, wiecie, z prążka, ona jest tu tak marszczona. No i te rękawki ma właśnie takie falbanki, więc ja sobie je tak po prostu zrzucam, a że jest prążek, ona jest dopasowana, to po prostu się na ciele trzyma. No ale powiem Wam, moje włosy teraz takie kręcone, no mega, powiem Wam. Loki, nie trzeba po prostu tego kręcić, bo loki się po prostu same zrobiły. Także widzicie, trochę wody zmokną i są kręcone. Dobra, kochani, idę i robię cappuccino. Zrobiłam sobie właśnie cappuccino i zobaczcie, co piekłam wczoraj. Jeszcze wczoraj wieczorem upiekłam drożdżówki z jabłkami. Te, co zawsze piekę, więc drożdżówka z jabłuszkami. Nie ma jagód, nie jest z jagodami, ale z jabłkami i powiem Wam, z jabłkami i cynamonem jest naprawdę super, posypana cukrem, pudrem, także zobaczcie, do cappuccina taka drożdżówa.
No a teraz, moi drodzy, czas na arbuza. Uwielbiamy arbuza, także jest pyszny. A ten powiem Wam, że przede wszystkim, bo jest naprawdę mega słodziutki, naprawdę bardzo dobry. Dzień dobry, kochani. W poniedziałek zaczynamy, moi drodzy, pierwszy tydzień wakacji. No, powiem Wam, pogoda dzisiaj taka troszeczkę, wyszłam na tarasę i mówię, no jakieś chmurki, troszkę dzisiaj jest chłodniej. No nie wiem, co z tą pogodą, coś się zepsuła, ale miejmy nadzieję, że w ciągu dnia zrobi się, kochani, ciepło. Wczoraj się już do Was nie odezwałam, bo powiem Wam, że z powrotem poszli do basenu, więc wykorzystaliśmy, powiem Wam, wczorajszy czas, niedzielę, naprawdę bardzo miło, bardzo fajnie. A że było upalnie, no to korzystaliśmy, moi drodzy, jak najwięcej po prostu z basenu. A dzisiaj, tak jak mówię, jest troszkę pochmurnie, jest chłodno z rana, ale jest godzina dopiero 7, więc mam nadzieję, że w ciągu dnia zrobi się ciepło. Dzisiaj będę, kochani, musiała jechać jeszcze na miasto, chyba będę musiała jechać po chleb, jeszcze zrobić jakieś zakupy. Przede wszystkim muszę sobie kupić zmywacz do paznokci, bo wczoraj je zmazałam, położyłam sobie tylko odżywkę, ale chciałabym sobie jeszcze je zmazać u stóp i zrobić jakiś inny kolor, ale niestety resztki zmywacza i to mi nie wystarczy, także będę dzisiaj musiała kupić sobie zmywacz do paznokci. A teraz, moi drodzy, idę, robię sobie cappuccino, tyle co rozczesałam sobie włosy, zrobiłam sobie tylko kreskę i rzęsy pomalowałam, także więc, moi drodzy, jestem gotowa. Na ustach mam tylko właśnie tą pomadkę ochronną z Carmexa, wiśniowa, bardzo fajna, powiem Wam, bardzo ładnie pachnie i przede wszystkim, jak widzicie, nawilża fajnie usta. Dobra, kochani, ja idę robić cappuccino, a Was znowu zapraszam na kolejny dzień ze mną. No i powiem Wam, że się właśnie przejaśnia. Zobaczcie, wychodzi błękitne niebo się robić będzie. A ja teraz, moi drodzy, zabieram się za podlewanie oczywiście kwiatów. Muszę właśnie podlać te moje piękne kwiaty. Zawsze podlewam je rano, no i oczywiście wieczorem. Ja, moi drodzy, już jestem gotowa. Ja jadę właśnie po chleb, przebrałam się, ubrałam sobie taką, wiecie, sukienkę muślinową, taki kolor morski. Tutaj przekłamuję właśnie telefon, bo pokazuje jakiś taki niebieski, a ona jest taki ładny morski, zielony kolor. Frotka tutaj w ręce, ale zostawiam włosy rozpuszczone, więc taka, moi drodzy, dzisiaj stylowa na teraz. I tak, moi drodzy, jesteśmy teraz pod sklepem Brico Marché. To też jest sklep chiński. Idziemy zobaczyć, co mają ciekawego. A w ogóle powiem Wam, że byłam teraz w Lidlu przed chwilą właśnie z dzieciakami i zobaczcie, nie uwierzycie. Damian chciał iść po bułki do Lidla, a ja przy okazji zobaczyłam, zobaczcie, z Lidla mam pączki z nadzieniem, kochani, pistacjowym. Jest w końcu. Powiem Wam, że ostatnio też dostałam te pączki, to nawet Wam pokazywałam na Instagramie. No powiem Wam, uwierzcie, rewelacja. Jeżeli ktoś jeszcze nie jadł tego pączka o smaku pistacjowym z Lidla, to koniecznie musicie, moi drodzy, kupić, bo są przepyszne, są tak rewelacyjne te pączki, zobaczcie. W domu Wam później jeszcze pokażę. Naprawdę już miałam takiego smaka przez sobotę, niedzielę, ale niestety tych pączków przez weekend nie było. Ciężko jest dostać te pączki i powiem Wam, że dzisiaj też nie było. Przechodziła właśnie taka pani, która pracuje tam w Lidlu. No i pytam się tej pani, czy są pączki z tym nadzieniem pistacjowym. A ona mówi, że tak, że są, ale mówię, nie ma tutaj właśnie. Mówi, już tutaj powiem koleżance, no i proszę bardzo, całą paletę ta jej koleżanka wyciągła, nałożyła tych pączków. Także wzięłam, kochani, 4. Idziemy teraz do tego Bricomarché, może do chińskiego jeszcze wstąpimy, zobaczymy, co mają ciekawego. No i jadę do domu na te pączki, kochani, na te pączki, bo już mam takiego smaka. Dobra, moi drodzy, może jak coś będzie ciekawego, to Wam pokażę, a jak nie będzie nic ciekawego, to Wam nie pokażę. Dobra, lecimy do sklepu. No i zobaczcie, jesteśmy akurat na rynku. Powiem Wam, że przy tych fontannach jest troszeczkę chłodniej, bo zrobiło się naprawdę, powiem Wam, gorąco. Zobaczcie, niebo jest błękitne, więc pogoda super. My już, moi drodzy, jesteśmy w domu. Ja właśnie sobie spięłam włosy, ale się mega pogoda zrobiła. Jest tak gorąco, że po prostu z tym krótkim rękawkiem już po prostu ugotowana jestem. Zaraz się przebieram. Nie wiem, grzeję teraz, podgrzewam właśnie ten żurek, zjemy sobie i może pójdziemy się kąpać chyba do basenu. Tak mi się wydaje. Powiem Wam, że w tym Bricomarché już Wam nic nie nagrałam, no wiecie, takie same rzeczy budowlane. Byliśmy też w sklepie chińskim, kupiłam sobie pasek, powiem Wam, fajny pasek, także później Wam pokażę. A teraz idziemy najpierw na obiad, bo jestem mega głodna. Byliśmy jeszcze, powiem Wam, na rynku właśnie na lodach, no i na tych takich szejkach owocowych właśnie do picia. Także trochę się człowiek ochłodził. No i byłam na targu, jeszcze jabłka kupiłam. Jeszcze był jeden stragan, także jabłuszka mamy, bo nam się skończyły. No to dobra, moi drodzy, po obiedzie można przekąsić teraz pączka. Właśnie dzieciaki też tu już zaraz do mnie przyjdą. Też mają po pączku. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda, ten pączek Z Lidla osypany jest tutaj. Naprawdę powiem Wam, że jest bardzo dobry. Także ja się zabieram teraz za pączusia z nadzieniem pistacjowym. Muszę Wam powiedzieć, że ta masa pistacjowa naprawdę jest rewelacja. Super. Bardzo dobra. A tutaj, moi drodzy, jeszcze Wam podam przepis na te racuchy z jabłkami na maślance, bo wiem, że są pytania pod filmem. Tak więc tutaj Wam pokażę ten przepis, więc sobie go odpiszecie. No, powiem Wam, że naprawdę bardzo dobre są te racuchy. Także, kochani, polecam. I tutaj, moi drodzy, Wam pokażę ten pasek, który sobie właśnie kupiłam. Powiem Wam, że w sklepie chińskim. Bardzo fajny. Zaraz go tutaj wyciągnę. Zobaczcie, on jest taki, tutaj ma właśnie zapięcie i zahaczacie po prostu o to. On jest taki właśnie na żyłce. Ja już kiedyś chciałam sobie właśnie kupić taki i nigdzie, kurczę, nie było. No i dzisiaj podjechaliśmy do tego chińskiego, no i proszę bardzo, były. Powiem Wam, że były w czarnym, srebrnym i w złotym. Ale w sumie miałam najpierw, myślałam czarny, potem mówię, może złoty wezmę, a w końcu stwierdziłam, że wezmę czarny. Bo mówię czarny tak więcej, wiecie, do wszystkiego. Zobaczcie, jaką on tutaj ma piękną, ładną kramelkę. No bardzo ładnie, powiem Wam, to wygląda. Ja przypięłam sobie do tej sukienki dzisiaj właśnie w sklepie. Zobaczcie, jaka jest długość, bo wiecie, niektóre są bardzo długie, więc mi by spadywały, a ten jest akurat ma taką długość, że jest w sam raz właśnie jak się zapnę. Naprawdę bardzo fajna jest ta żyłka i stwierdziłam, że chyba kupię sobie jeszcze jeden w kolorze złotym, ten właśnie tutaj, ta żyłka po prostu w kolorze złotym, a to mam po prostu czarną. No i powiem Wam, że do tej sukienki przepięknie właśnie dzisiaj wyglądał. Także powiem Wam, taki pasek, nie wiem, cena jest tutaj, już Wam powiem, 12,90 taki pasek kosztuje. No, także powiem Wam, że mi się przyda właśnie do sukienek. Niektóre są takie, wiecie, szerokie sukienki, to można sobie fajnie po prostu spiąć i zrobić taką, wiecie, fajną, dopasowaną właśnie w talii sukieneczkę. Także naprawdę bardzo fajnie ten pasek wygląda. Ja sobie właśnie teraz, kochani, zrobiłam mrożoną kawę. Powiem Wam, że naprawdę przepyszna ta mrożona kawa, jak się samemu po prostu zrobi. No i co, moi drodzy, na niebie wyszły troszeczkę takie już, zobaczcie, chmurki. Tak więc Zrobiło się troszkę chłodniej, ale od środy, moi drodzy, mają być upały, także więc no, będziemy się smażyć. Kochani, ja już będę kończyć tego vloga. Vlog jest, moi drodzy, dwudniowy, więc mam nadzieję, że miło będziecie go oglądać. Weźcie sobie jakąś herbatkę, kawkę, czy to jak ja kawę mrożoną i zapraszam Was do oglądania tego filmu. My, moi drodzy, widzimy się w następnym vlogu. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam. No i oczywiście, jak Wam się podobało, zostawcie kciuka. Oczywiście nadal proszę o subskrypcję kanału, jeżeli ktoś jeszcze ogląda, a nie subskrybuje, to niech zacznie subskrybować. Oczywiście przypominam Wam, moi drodzy, o tym dzwoneczku. Jak go naciśniecie, to nie pominiecie żadnego mojego filmu. Ja Was, kochani, pozdrawiam, mnóstwo buziaków przesyłam. Oczywiście zostawcie, kochani, jak obejrzycie jakiś ślad po sobie pod filmem. Będzie mi bardzo miło i do następnego vloga. Trzymajcie się cieplutko.